Witajcie i popajsta tylko. Popajsta tylko na nowy zakup. No, no. No. A więc tak. Słuchaj ta, bo my sąsiadka przerwała nagrywanie. Przerwała my nagrywanie, mówi, bo słyszę, że tam coś godasz. Wyszło na to, że godą sam do siebie. No ale dobra, pajsta. Dzisiaj mamy 23 września. 23 września 2000, chciałoby się, żeby był 1900. Na przykład 85, ale nie. Mamy 2025 rok. I pajsta ino, jakie se samice przywiózłem od mistrza pobliskiego oddziału. Trzy samiczki. Co one będą worte, tego już nie wiem. Dzikie. Cały czas siedzą tylko w tym rogu. Nie skakują na żyrtki. To nie to, co moje z rozpłodu. Dzikuski. I powiem wam, gość mo gołębi kupę. I tak my przynosił, przynosił do oglądania. Te. Patrz na te, patrz na te, patrz na te. Patrz te, zerknij na te. Przyniósł my samicę. Mosta będzie dla ciebie. No dobra. Patrzę za jakiś czas samca byka. Patrzę, defał. Ale jak pieprznął cenę, no to panie, powiedziałem, że na razie nie wydaję dużo pieniędzy na gołębie. I odmówiłem. Powiedziałem mu, mistrzu, słuchaj, znajdźmy coś tańszego.
On go do tak. No to tańsze nie będą tak lecieć jak droższe. No ale w końcu przeniósł mnie do wyboru. Wybrałem sobie takie trzy. Samiczki nie są młode już. 18 rok, 21 rok i 22 rok. Były jeszcze takie dwie do wyboru, ale jeszcze starsze. Co ich bardzo zachwalał, że tam jakiś gościu właśnie po rodzinie tej zakupił i został tam kuźle. No, tak samo. Czempionko została. Po jego gołębiach spokrewniona z tą samicą, no ale samica była stara i coś miała z okiem takiego. Nie wiem, mówił, że to podziubane, ale nie wiem, czy to nie ornitoza była. Wybrałem sobie takie samiczki. No, kurde. Zobaczymy. Gość jest dość znany w środowisku. Zaopatrują się u niego hodowcy. No to czego akurat nie ja, nie? Człowiek tak kupuje po niszczach gdzieś w Polsce. Rodowody, nierodowody, chuje, muje. A może tu, mówię, może bliżej. Dlaczego nie bliżej? No i postanowiłem tu ze środowiska sobie, z bliskiego otoczenia coś przykupić teraz. Wcześniej kupiłem 4 młodziaki, piąty w prezencie i teraz zakupiłem te oto 3 samiczki stare do rozpłodu. Czy coś z tego będzie? No, gołębiorze zawsze zakupują i liczą na cuda. Czy takowe się cuda pojawią? Ciężko powiedzieć. Będą cuda, jak się uda. 3 samiczki zakupione w niedzielę. Dziś mamy wtorek. I takie oto O, wojna. Putin sztyla. Ale dobra. Takie oto samiczki. Co o nich sądzicie? A, wy to gówno wicie. Co się was będę pytał? Nawet komentarzy nie piszecie. A kurwa, na ostatnim filmiku wyświetlenia, że aż się płakać chce, kurwa. Przedostatni filmik wyświetlenia zajebiste, a ostatni filmik? A ostatni filmik? Jakie wyświetlenia, kurwa? Nie ogląda to moich filmików? Bo się na was zgniewam. I powiem <coughs> wam w dupę. Dobra. Takie oto samiczki. Ta jedna coś mruzy oczy, tak jakby miała ornitozę, bo to kurwa wszędzie teraz ino ta ornitoza. U wielkiego mistrza by też było. Udaje takiego, że u niego nie ma chorób, ale wszędzie są. Aha, i zatem tu mają troszkę syf, ale na razie nie sprzątałem, bo tak ich wrzuciłem na szybkości tu do klatki po samcu. No ale to trzeba będzie już powysprzątywać wszystko, tak żeby se na zimie siedziały w czystości. Dzikie takie te samice, tak się wbiły w róg i siedzą. Tam miały większą przestrzeń, gołębnik rozpłodowy, no ale i tu nie mają źle. Także co o tym sądzicie? Co my powicie? Gołębie od mistrza. Nowy nabytek. Ile dołem za nich, to wam nie powiem, bo to moja sprawa. No ale samochodu za nich nie wydałem, nie bójta się. Mistrzowskie samiczki. Gdyby były chujowe, nie trzymałby ich tyle, bo on się nie pierdoli w tańcu, kad jest. Jak coś nie tak, to psu wyrzucą, kurwa. I psy żreją. Także jakby były chujowe samice, to by ich nie trzymał długo. U niego by długo nie gościły, a one już mają, mówię, 18 rok, 21 i 22.
No. A co z tego będzie, to już nie wiadomo. Biożem zakupił, ale reszta to już zobaczymy. Trzeba czekać. Żeby się dowiedzieć, co to warto, to trzeba trochę poczekać. Piękne mają oczy. Tu nie uwidzicie, ale oczy mają piękne. Barwa taka, jak mi się podoba. Wbiły się w róg, komu mówię, dzikuski. Dzikuski te samice. Straszne. I na tym kończę. I mówię, pisać coś w komentarzach. I słabe wyświetlenia, kurwa. Po co ja to nagrywam? I poświęcam wam czas.